Mecze derbowe są różne, ale wielkie derby są tylko jedne.
Niezależnie od tego, w jakiej sytuacji sportowej bywa, czy to jeden, czy to drugi klub, to gdzieś w podświadomości, gdzieś w warstwie emocjonalnym, to zawsze będą wielkie mecze.
Mecz z Ruchem Chorzów, naszym największym rywalem. To jest chęć udowodnienia tego, że Górnik panuje na Śląsku, że to jest ten najmocniejszy klub.
To już jest po prostu marka. Wielkie derby Śląska są ważne, myślę, że dla każdego kibica w Polsce.
Chciałbym, żeby te kluby jak najdłużej grały w Ekstraklasie. Dla całej społeczności śląskiej to jest naprawdę coś wspaniałego, coś pięknego.
Na Śląsku to jest najważniejszy mecz, a w Polsce jeden z najważniejszych, a już na pewno najbardziej taki sentymentalny, magiczny. Co się stanie? Może Lukas Podolski znowu huknie bramę taką, którą będziemy się potem cieszyć przez długi czas.
For who saw my last video, Lukas Podolski and I met.
I took my chance to meet Lukas Podolski, which worked.
Yes, guys, we did it. I told you guys. And he sent me a message via Instagram, so he invited me to this match.
No tak jak w naszej polskiej ekstraklasie może wydarzyć się wszystko. Na pewno będziemy mieli znakomitą atmosferę tutaj.
Jedno się da przewidzieć, stanie się ogłuszający doping, stanie się walka na boisku.
But also the fans, I mean, look at that. For me, that's incredible to see.
Tak naprawdę nie wygraliśmy jeszcze u siebie w tym sezonie. Chcemy jedno, ruch, ale drugie to są nasi kibice. Chcemy dzisiaj zagrać dla nich.
Ta atmosfera będzie znakomita, ale również spotkanie dorówna właśnie temu wszystkiemu, co będzie działo się na trybunach, bo ten doping na pewno będzie niesamowity, bo te derby to przecież derby po 7 latach.
I heard it's the biggest derby in Poland because these team are the most successful because they have the most titles, so I'm really looking forward to it.
Te mecze faktycznie są troszeczkę o podwyższonym ryzyku i dla nas, na sędziów, też jakaś tam inna taktyka, jakieś tam inne przygotowanie do tego meczu też jest i wiadomo, ta adrenalinka jest troszeczkę wyżej niż przy innym zwykłym meczu.
Ja liczę tutaj dzisiaj rzeczywiście na to, że to będzie widowisko, że to będzie wydarzenie, na które tutaj na Śląsku czekało się wiele, wiele lat.
Chciałbym, żeby kibice oglądali dobre widowisko, mam tu na myśli fajne, składne akcje, bramki i zwycięstwo gospodarzy.
Oczywiście mamy całe serce trójkolorowe i liczymy na to, że to my zejdziemy zwycięzcy.
Tam lepiej patrzeć, jak się cieszą.
3-1 dzisiaj, tak jak w tym pierwszym.
22 tysiące ludzi na trybunach, no tak jak mówię, stadion się chyba chwilami unosił, szczególnie po bramce Lukasa, no piękna sprawa.
I czego chcieć więcej? Mamy wszystko. Mamy to! A widzieliście, co działo się na trybunach? No przecież to był kocioł, to było coś pięknego. Jak huknęło, my jesteśmy chłopcy z Zabrza, aż gdzieś łza wokół się pojawiła.
This atmosphere, this match really matched my expectations. The standard was really high after Legia and Lech Poznan, but I mean, yeah, wow.
Ciężko usłyszeć coś z trybun, mimo że jest głośno, raczej się tego nie rozumie.
Gwiazdy mają tak, że muszą przerwać. Trzymaj się, Kocur. Najlepszego. Najlepszy dzisiaj. Najlepszy.
Trzymajcie się. Jakie było pytanie? <laughs>
Fajnie by było, gdyby to było widowisko z dobrą grą, z bramkami. No tak niestety nie było.
To jednak o tą jedną bramkę byliśmy lepsi i wygraliśmy to spotkanie zasłużenie.
Przede wszystkim szkoda, że zabrakło kibiców drużyny gości, bo zawsze to by była fajniejsza atmosfera. Natomiast fantastyczny doping Górnika i to mimo wszystko pomaga sędziom, bo kiedy oni się skupiają raczej na dopingowaniu drużyny, to wszystko wygląda fajnie.
And how the players really, yeah, work together with the fans. I mean, that's what you could feel tonight. And also Lukas Podolski, I mean, he kind of is my hero. And that he scores, invites me here, that just means a lot to me.
Piękny wieczór, 3 punkty dopisane i no przepiękne uczucie. Na taki moment czekaliśmy dosyć długo.
Dzisiaj zostawili mnóstwo zdrowia, nie chcieli zawieść właśnie wszystkich fanów Górnika Zabrze.
Wygraliśmy z odwiecznym rywalem, wygraliśmy pierwszy raz w tym sezonie na własnym stadionie, ucieszyliśmy kibiców.
Typowy mecz derbowy, mecz walki, twardy mecz, dużo fauli, ale najważniejsze, że 3 punkty zostają tu w domu w Zabrzu.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.